Jak sã chce stawiac w lasu jaczis szałas, to je dobrze so wëbrac taczi plac, gdze ju bãdze zrobionô jedna scana. A tak pò prôwdze to ta scana mòże robic za czile scanów i tedë nama òstôwô blós dorobic, no, to, co felëje. Nôlepi je wëbrac, czedë mómë tak przeczidłé drzewò, tam przez wiater czë przez co le bądz przeczidłé, i tedë òstôwô takô wërwa. I tej pòd tim mòże zrobic szałas. No ale czasã to sã mòże zwrócëc, tak tej to nie je taczi szałas na dłudżé mieszkanié czë na jaczis survival, kùreszce na tim, co jô sã nie znajã, ale tak dlô esteticzi, czasã dlô taczégò prosto pòbëcô w tim lasu, pòbùdowanié czegòs, pòstawianié tam, pòméstrowanié przë tim. No to taczi so mòże cos zrobic, ale jô pòkôżã, co sã dzeje, co mòże zrobic, jak ten taczi szałas sã ju całowno zwrócy i drzewò bãdze ju tak, no, na taczi ôrt ju leżało. No to mòże so zrobic taczé gniôzdkò. Jô so zrobił, tu czedës béł taczi szałas, to bëło przeczidłé dzes pòd taczim nórtã, a terô je tak, no. I no, jem zrobił so taczé gniôzdkò. Dosłowno to wëzdrzi za taczim gniôzdkã. To je takô scanka, zarô jô pòkôżã blëżi, co tam je wërëté, bò tak terô cos tam je widzec, ale tam pòkôżã, co je wëżłobioné. Ale na terô to jô mògã pòkazac. To je takô jedna scanka, to je prosto tak z gałãzy, tak pòwiczlonëch, pòplotłëch. Òna bëła wëższô, bò gdzes do tądka òna sygała. A terô je na taczi wëszawie. No ale to nie je nick dzywnégò, bò jô to slédny razã béł gdzes jakòs w gòdnikù. Jem w òglim tegò nie dozérôł. No ale to je wiedzec, i to deszcz padô, i bùrze biwają, czasã wiater to zwrócy, czasã człowiek mòże przelezc i cos tam, nie wiém, kòpnąc, jak mù sã nie ùwidzy. A czasã mòże jakôs sarna so przebiegnie. No i tedë to wszëtkò sã òbniżi. To bëło wëższé, ta scanka téż bëła wëższô. Jesz pòkôżã to òkòlé, jak to fejn tu wëzdrzi. No, tu sã fejn bùdëje taczé rzeczë. No i to je dosc prosté do zrobieniô. Tu sã prosto bierze rozmajité jaczés tam wietwie, co bãdą leżałë, i sã wëzwëskiwô wszëtczé jich krzëwiznë, wszëtczé jich zakrzëwienia, kòżdé pòłãgòwanié to je òrãdz do tegò, żebë zaplesc w tim sztóce jinszą gałãz, jinszą wietew. I tak brëkòwac sëł w carcygò, żebë zrobic taką scankã. I w òglim to òna mòże wëzdrzi tak lëchò, Ale tak pò prôwdze to òna je dosc mòcnô, znaczi mòcnô, no nie wiém, słoń bë mòże to przewalił, ale to nie je jaż taczi niestabilny, to je dosc stabilny. Jô mògã tim trzãsc i to równak stoji. No i to tak, taczi niedozéróny stoji òd gòdnika. No jak so ju cos taczégò zrobi, to je fejn satisfakcjô. Tu jô móm nawetka łôwkã, ale jô na ni nie sôdóm, bò òna je czësto serô. Jem zle zrobił, że jem tak jã zrobił. Znaczi, że tak jem jã ùsadzył. Jô mëszlã, że jô mógł pòstawic kamienie pòd tã belkã. Tã belkã prosto gdzes tam nalôzł w lasu. Prosto pòd niã, a nié kòl niã, żebë tak blós òprzéc, no bò terô to tam ju je widzec, że to je tam òd dołu pògnité. A jakbë to bëło, leżało na tëch kamieniach, to to bë tak nie pògniło i mòże bë nie bëło terô tak seré. No ale czasã jak je taczi sëchszi cząd, to so mòże na tim nawetka sąsc, le no tedë przez to przechôdają marwczi. Ale terô pòkôżã tã scankã. No to je ze zwróconégò drzewa. I òna gdzes, no tak wëzdrzi. A to drzewò je tuwò. To je z tegò drzewa, to je z tegò drzewa ta scanka zrobionô. Tutaj nick nie je jakòs jinaczi, w jinszi spòsób zbùdowóny. To je nôtërnô scanka. Jô na ti scance so wëżłobił taczé cos, co jô pòdłapôł òd Józefa Chełmòwsczégò ze Brus, tak pò prôwdze spòd Brusów. Jak so tam wléze na jaczés tam katalodżi jegò robòtów, to tam òn mô jeden taczi, òn mô jedną taką prôcã swòjã, gdze òn tam mô taczé òsoblëwé przedstawienié Swiãti Trójcë, chtërno mô téż szlachòwny ùkłôd. I tam ù górë je słuńce, tu je krziż, a tu je òkò. I tam są taczé wëwidnienia, że je Òjc nôtëra, Jezës wiara, Dëch człowiek. Jô sã tak zastanowił, ò co tu chòdzy. Jô nie wiém, czë ò to chòdzëło Józefòwi Chełmòwsczémù, ale jô tak, no, përznã nad tim pòsedzôł i so pòmëslôł, że to mòże òdebrac jakno taką refleksjã nad tim, jak Swiãtô Trójca sã ùkazywała w dzejach człowieka. No bò Òjc ùkazywôł sã w rodze. Òjc sã ùkazywôł w rodze, w nôtërze.
No i dlôte taczi wizerënk słuńca, to je kùreszce téż taczi, to czedës lepi wëzdrzało, no ale jak gôdóm, ju tu nie béł òdgòdnikã. To je słuńce i to je wëòbrażenié Òjca. Dlôcze w nôtërze, w słuńcu wëòbrażenié Òjca? No bò wiele kùlturów, wiele taczich primitiwnëch kùlturów miało w jaczims sztóce swòji historie, abò niechtërne dali mają taczé wëòbrażenié Òjca z nieba. Òjca nieba, chtëren béł téż czasã ùjawerniwóny ze słuńca. No, taczé wëòbrażenié, że je jeden Bóg, to je cekawé, taczé wëòbrażenié, że je jeden Bóg, to je w baro taczich primitiwnëch kùlturach czãsto spòtikóné, chtëren, no, czedës béł blëżi z lëdzama, a terô je tak wësok na niebie. No i rozmajité są taczé teòrie ò tim Bògù. No ale w kòżdim razu czãsto ten Bóg je nazywóny Òjcã. No i chòdzy ò to, że taczégò Bòga mòże jakbë wëwnioskòwac jegò jistnienié, domëslëwac sã jegò jistnienié na spòdlim tegò, co më widzymë, na spòdlim rodë. Że człowiek zdrzi na to i widzy w tim znanczi jaczégòs projektu, znanczi jaczis stwórczi ùdbë i so mësli, że to sã tak samò z sã nie wzãło i że to téż wëzdrzi, jakbë tim czerowôł jaczis jeden rozëm. No bò skądka tak pò prôwdze sã wzãła pòliteizna? Jedna z teòriów, no, katolëcczich taczich badérów, ale równak cekawô do przëjãcô, je takô, że pòliteizna sã tak pò prôwdze wzãła z totemizmù i z rozmajitëch taczich, no, ôrtów zafascynowaniô rodą. Że i jakbë argùmentã mô téż za tim bëc to, że w niechtërnëch taczich nôtërnëch religiach czãsto sã pòjôwiô takô kwestiô, że béł jaczis Bóg, stwórca, chtëren òstôł zabëti, jaczis Bóg, stwórca, chtëren òstôł na jinszi ôrt òbrażony, a terô lëdze òddôwają tczã jinszim bògóm, jaczims mniészim, stwòrzonym jakbë przez tegò Stwórcã. No i to bë sã pòkriwało z tim, że lëdze czedës tcëlë jedurnégò Bòga, Òjca, Stwòrëcela w tim pierwòsznym òdtacenim człowiekòwi. No a pòtemù ùznelë, że a w sëmie to te drzewa, jaczés zwierzãta, rozmajité jinszé rzeczë, jaczé człowieka pòtikałë, òne bëłë człowiekòwi jakbë blëższé òd ti ùdbë, że je jeden Òjc. No i òn zaczął temù òddawac tczã bòską. No i stądka sã wzãła pòliteizna. No i pòtemù to sã rozkòscérzëło, taczé rozmajité kùltë, że mómë kùlt słuńca, mómë kùlt miesądza, kùltë nieba, kùltë zemi, rozmajitëch partów rodë, chtërne pò przëpisanim jim znanków bòsczich, tak pò prôwdze lëdzczich, no, stôwałë sã dlô tëch pierwòsznëch religiów, nôtërnëch religiów bògama. Pòstãpny part ti kòmpòzycje, no to je krziż, to je merk wiarë chrzescëjańsczi. Jezës wiara, Syn wiara, no bò tak pò prôwdze mëszlã, że taczim wôżnym aspektã Ewanielie bëło to, że Jezës, przëchôdającë na swiat, òkôzôł lëdzóm, że ten Bóg, w jaczégò Izraelicë wierzą, je Òjcã, a Òn je tegò Òjca Sënã. Òn przëszedł pò to, żebë pòkazac tã relacjã. No i òn tak pò prôwdze pòłożił wikszi cësk na wiarã, nié na òbrzãdë, tak jak to ju sã dzejało. Òn pòłożił cësk na wiarã, òn òdrodzył tã pierwòsną wiarã Abrahama. No i téż zadôł nama przez swòje żëcé pòstãpną rzecz do wierzeniô, to je, że Jezës zstąpił z nieba, stôł sã człowiekã, głosył dobrą wiadã, ùmarł na krziżu dlô najégò zbawieniô, no i pòtemù zstąpił do piekła i pòtemù zmiartwëchwstôł. To më wëznôwómë w credo, to më wëznôwómë w wëznanim wiarë. No i merkã tegò chrzescëjaństwa je prawie krziż. Bez ti wiarë më bë ni mielë jaczis wiadë ò Jezësu i më to mùszimë przëjąc na wiarã. Tak jak më jaczégòs Bòga, jaczis bòsczi mòcë më sã mòżemë domëslec, zdrzącë na piãkno rodë. Tak jak sã domëslëłë rozmajité lëdë, tak Jezësa më bë sã domëslec ni mòglë. To mùszało przińc ta wiara, chtërna òstała zapisónô w Ewanielie, i më mùszimë wierzëc, że tak sã pò prôwdze stało, że pò prôwdze Bòżi Syn zstąpił na zemiã i stôł sã człowiekã. No i je òkò jakno symbòl człowieka i jakno symbòl téż, mëszlã, percepcje. No i tu w tim kònteksce mòże chòdzëc ò to, że Swiãti Dëch swòje dzejanié lubi jakbë òdtacëwac w samim człowiekù. W samim człowiekù. No bò jak më pòznôwómë, że w naju mieszkô Swiãti Dëch? Më pòznôwómë tak, pòznôwómë to na taczi ôrt, że ju pò przeżëcym jaczégòs òdrodzeniégò czëjemë taczi pòcyg do Bòga, czëjemë jaczés taczé ùmòcnienié w ti wierze w Jezësa Christësa, czëjemë taczé pòczëcé bëcô dzecama Òjca.
Më to widzymë jakbë w sobie. Më w sobie widzymë dzejanié Swiãtégò Dëcha. No i tak, żelë Òjca më sã mòżemë domëslec gdzes tam pò rodze, żelë ò Sënu më sã mòżemë doznac przez to, co je nama zadóné do wierzeniô w tëch dogmatach, tak pòcwierdzywô to nama bënë naju Swiãti Dëch, chtëren tak òsoblëwie dzejô bënë człowieka. Nie wiém, czë to prawie miôł na mëslë Józef Chełmòwsczi, no ale jô tak, przezérającë sã ti jegò prôcë, cos taczégò jem so, no nie chcã rzeknąc, że wëmëslił, ale tak jem nad tim przesôdł i so jem pòmëslił, że ta kòmpòzycjô mòże bëc do taczégò wëzwëskaniô. Żebë jakbë to sobie przëpòminac, to do tegò całégò gniôzdka jem so doparłãcził taką prawie wëżłobiznã, sztëchùjącą za tą kòmpòzycją. Jô mëslã, że to cekawie wëzdrzi. No, cekawi taczi plac do, nie wiém, do pòsedzeniô. Jô tu za wiele nie sedzã, tak pò prôwdze. Jem to zrobił i jô tu za wiele nie sedzã. Jak jô to wicy tu jem czasã przechôdôł i ùprôwiôł ten płot, no bò òn sã całi czas wali. Òn sã całi czas renëje. Je nót gò czasã tam ùprawiac, pòdwëższiwac. Jô gò pòdwëższiwôł téż chëba wnetka rok. Nié jakòs tak baro intensywno, barżi na taczi regle, że ò, miôł jem taką chãtkã, to jem so pòszedł, jem cos tam pòdokłôdôł tëch wietwiów, tëch badilów. No i ale to mëslã, że to, czë to je jaczis kùńszt? Nie wiém. Jô nie wiém, czë to mòżna pòzwac kùńsztã. Dlô mie to bëło prosto taczé spãdzenié czasu, përznã taczi meditacje mòże. No, chtërna prosto pòzwôlała mie abò gwësné mëslë zebrac. No, czasã téż jem słëchôł jaczichs tam pòdkastów. Ò, kùli jô Remùsa tuwò słëchôł. Kùli jô tuwò słëchôł żëcégò i przigód Remùsa, czasã jaczichs jinszich rzeczi, nie wiém, na YouTubie, jaczichs tam zamkłosców teòlogicznëch, kùlturowëch, historicznëch. No i to je taczi, mëslã, fejn plac do pòkôzaniô. Gniôzdkò taczé. Mòże pòzwac gniôzdkò grifa, no bò tu sã wiele kaszëbiznë przetoczëło, jak jô tuwò to robił, jak jô tuwò sedzôł. To mòże pòzwac, że to je taczé gniôzdkò grifa. Mòże so wëòbrazëc, że gdzes tu so sedzy taczi grif i òn so tak Jakòs tam krzikô. Nie wiém, co òn robi, so tak òbcérô ò to i dlôte to tam sã mie zmôżô to wëżłobienié. No i òn so tak sedzy, so tak krzikô, ten grif, tak. Nie wiém, jaczé zwãczi wëdôwają grifë, ale no. Mëszlã, że mògłobë bëc cos taczégò. Nie wiém, abò barżi taczi no, cos na taczi ôrt.